Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się w sklepie Action i zobaczcie, ile my tutaj mamy przecudownych dekoracji. No i słuchajcie, dzisiaj nie będzie świątecznie, tylko będzie tak, wiecie, dekoracyjne, dekoracje zwyczajne do domu. 19,99 kosztuje taka roślinka. No i zobaczcie, jakbyście ją dali w taką, wiecie, osłonkę, to z daleka ona naprawdę bardzo przypomina żywą roślinę. Myślę, że bardzo fajna. Jak pewnie wiecie, to ja uwielbiam żywe rośliny, ale jak jest jakaś taka, która naprawdę imituje prawdziwą, to też mi się to podoba. 12,99 kosztują te zielone. Jest tu naprawdę tyle rzeczy, że ja nie wiem, co mam pokazywać. 6,49 kosztują takie krążki drewniane. Możecie sobie zrobić podstawki, można użyć tego do dekoracji. A tutaj za 3,99 tak troszeczkę więcej, ale jest dużo, są dużo mniejsze. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to możecie subskrybować mój kanał. Możecie subskrybować mój kanał, niedługo będzie rozdanie. Słuchajcie, chyba jutro Wam nagram. 44,95 ten stojak do kwiata, <laughs> może stojak doniczka. No, tu mamy za 66,95. Następnie mamy tutaj wazon. Tak właśnie, to właśnie miałam na myśli wazon. <laughs> Za 17,99, obok mamy za 10,99. Jest ich naprawdę tutaj sporo. Zobaczcie, tu mamy za 17,99 taki prostokątny. Tu mamy takie ala butelki za 24,99. Co ja tutaj jeszcze mogę Wam pokazać? O, ten jest taki inszy. Prosty, długi za 8,49. Powiem Wam szczerze, że lubię Action za to, że naprawdę niektóre ceny ma bardzo niskie, a produkty są fajne. Tu mamy następnie cztery szklaneczki. Cztery szklaneczki, cztery? Poczekajcie, cztery chyba. Tak, cztery szklaneczki 17,95. Idziemy dalej. Tu mamy dwie za 8,95. Takie, no wiecie, do różnych napojów. <laughs> Do różnych napojów. Dobra, słuchajcie, bo piszecie mi pod filmami tutaj, gdzie ja wspominam o tym rozdaniu, piszecie mi, że bierzecie udział w rozdaniu. Ja prawdopodobnie jutro nagram już, co mam dla Was, więc czekajcie, włączcie sobie dzwoneczek, wtedy przyjdzie Wam powiadomienie o nowym filmie. No i zobaczycie, co ja tam dla Was ciekawego nakupowałam. Dzisiaj miałam zaganiany dzień, więc raczej nie dam rady już dzisiaj nic nagrać, ale jutro się postaram. 12,95 kosztuje tamta okrągła deseczka, taka tacka, tu mamy deskę za 17,95, a tu mamy paterę. Zobaczcie, jaka fajna. Ja uwielbiam takie rzeczy do serów, my bardzo lubimy takie rzeczy. Jakieś sery, oliwki, to znaczy oliwki to bardziej mój mąż, chociaż mi ostatnio też zaczęły smakować. 29,95 kosztuje drewniana i tu mamy tą deskę chyba obrotową, 29,95. I też mam tylko, mam z Pepco, I również jestem bardzo zadowolona, bo na przykład na kolację kroję różne rzeczy i na tej desce 34,95 kosztuje taki przyprawnik i tu mamy za 19,95 taki regał, to jest napisane regał. Fajny, też można poustawiać na różnych piętrach więcej rzeczy. Chlebak za 49,95, tu mamy tacę bambusową i powiem Wam, że naprawdę bardzo lubię takie bambusowe rzeczy. Kiedyś nie bardzo byłam zwolennikiem takich bambusowych dodatków, a teraz jestem. 17,95 kosztuje okrągła, a tu mamy deskę taką długą. Zobaczcie, możecie zrobić dla męża śniadanie albo kolację do łóżka i postawić na takich nóżkach. Ona jest, zobaczcie na rysunku. I kosztuje 26,99, o ile dobrze widziałam. Albo mąż może zrobić dla Was taką kolację. Mój mąż, jak ja na przykład się kąpię, też robi mi niespodzianki i właśnie robi takie kolacje, takie wiecie, na zdrowo, nie? Jakieś serki, jakieś pomidorki, no i różne takie inne. 65,95 kosztuje zestaw sztućców i jak widzicie tutaj mamy taki mniejszy za 44,95, a tam z tyłu jest jeszcze w kolorze złotym ten duży. Pojedyncze 9,95, mamy tutaj złote, one są w takim macie, no i tutaj mamy te duże sztućce 9,95, nożyki 14,95, łychy takie chochelki 27,95, za 14,95 zestaw drewnianych takich łyżek, o łyżek. 3 sztuki patelni, widać, że naprawdę porządne, za 124,95. Przychodzicie od razu, wydajecie taką kwotę i macie 3 takie same. Do tego możecie sobie dokupić garnuszek za 32,95. Taki rondelek. O, jeszcze mi spadł. Dużo powieszonych jest i on już na końcówce wisiał. Dobrze, że mi w ogóle nie spadł na podłogę. Okej, wisi, wisi. Dobra. Tu mamy taką małą patelnię, 19,95. Tam są trochę większe. Tu mamy za 39,99 taką. Tak się prezentuje. Jak chcecie zobaczyć, czy tam można na indukcji, to po prostu włączcie sobie pauzę i tam są oznaczenia. Tu mamy taki malutki za 29,95, no ale te już tak bym powiedziała, że wyglądają gorzej niż te wciapki. 74,95 kosztuje garnek. Garnek tak się prezentuje.
Dobra. O, naczynia żaroodporne, teraz jest czas. O, poczekajcie, coś Wam jeszcze pokażę. 22,95 kosztuje taka mała patelenka. Zobaczcie, jaka fajna. Na jedno jajo, na dwa jaja. Super. Czy później na przykład jakąś margarynę rozpuścić do ciasta. No świetna rzecz. Powiem Wam szczerze, że chyba pierwszy raz widzę. Nie wiem, czy jestem jakaś... No, jakaś taka, wiecie, że ja tego wcześniej nie widziałam. 16,99 kosztuje naczynie żaroodporne bez pokrywki, 13,95 mniejsze i 12,95 kosztuje już takie najmniejsze. A tutaj jeszcze Wam pokażę, jest z przykryciem, już Wam pokazuję. Tu mamy duże, 29,99 kosztuje duże, ale w Pepco nie jestem pewna, ale chyba były troszeczkę tańsze. 22,49 kosztuje okrągłe. Ja mam takie okrągłe jeszcze chyba w Anglii zakupione z Pyrexa, chyba tak. 9,95 foremki i macie tu serduszka. Można robić babeczki w kształcie serduszek, takie kolory. No i okrągłe, tradycyjne babeczki. No, dzisiaj powiem Wam, że spory ten przegląd, bo aż prawie 15 minut, więc mam nadzieję, że zostaniecie do końca, że polajkujecie, skomentujecie, udostępnicie, gdzie się tylko da. No, także bardzo, bardzo bym była szczęśliwa i jakby tak było. 8,95 kosztuje minutnik, tu mamy za 3,49 taki pędzel do oleju. Ja mam taki pędzel i jestem bardzo zadowolona, zwłaszcza jak smażę naleśniki, żeby po prostu łatwiej mi się rozprowadzało olej po patelni. Dobra. 39,95 kosztuje obrus, 140 na 250 centymetrów. I zobaczcie, tu mamy taki. I jak widzicie, piramida kolorów. Mamy tu żółty, szary, taki zielonkawy. Dobra, tu za 44,95 mamy już takie bardziej połyskujące, bardziej eleganckie. No i tak one się prezentują. I tu mamy jeszcze taki czarny. Dobra. I chyba tutaj resztę to ja Wam pokazywałam. A jeszcze Wam pokażę, bo niektórzy używają jeszcze tych cerat, więc za 22,95 macie taką ceratę 140 na 250 cm, więc myślę, że chyba spora. Nie znam się za bardzo właśnie na tych obrusach. Ja muszę po prostu zobaczyć, jakie ja mam wielkości, żeby kupić następny. Nie pamiętam tego nigdy. Dobra, tu mamy kołole dla kotów, chyba dla kotów. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Takie drapaczki. Dobra. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj świece. 14,95, takie ładne świece z pomponikiem. Następne też 14,95, tak się prezentują. Tu obok mamy małpki za 8,95 i są kuferki. Taki kuferek, czarny ze złotym. <laughs> Odbijam się tam w tym.
Dobra, tak on się prezentuje i już Wam pokażę, jak wygląda w środku. Mam nadzieję, że mi nie spadnie, aż jestem ciekawa, co jest w środku, nic nie ma. <laughs> Myślałam, że są jeszcze jakieś przegródki na pierścionki, na jakieś kolczyki, ale tutaj nic nie ma. I jak widzicie, mały kosztuje 18,95, a duży 26,95, chociaż tak jak się przyjrzałam, to nie widzę jakiejś chyba ogromnej różnicy wielkościowo w tych kuferkach. Dobra, mamy tutaj takie za 8,95 podkładki, żeby w pupę było ciepło, można sobie na takie taboreciki położyć, albo po prostu położyć gdzieś na podłodze i na przykład dziecko może sobie usiąść i posiedzieć na podłodze, żeby nie ciągnęło, no właśnie, żeby nie ciągnęło nam w tyłek. 27,95 takie świeczniki. I tu mamy za 39,95 trzy świeczniki czarne. Dobra, tu mamy miski 29,95, tylko nie wyciągam, bo po prostu wszystko mi się tu za chwilę wysypie, a ona jest dosyć ciężka. No i półeczki 29,95 kosztuje taka półeczka w kolorze czarnym i białym. Ok, przechodzimy tutaj. Widzę fajny dywan, chyba tego nie pokazywałam, chyba go w ogóle nie widziałam, ale za chwilę Wam pokażę. Tu mamy za 13,95 podkładki, no i te podkładki tutaj kosztują więcej niż w Pepco. Dobra, tu mamy jedną za 13,95, a w Pepco chyba takie dostaniecie za 10 zł. Tu mamy czarną z taką obwódką. Tu mamy ze złotym, może ktoś chce coś akurat świątecznego. Z drugiej strony jest bez tego złotego, więc tylko przewrócić na drugą stronę i już macie taką codzienną podkładkę na stół. Następnie mamy taki dywan, jutowy to się chyba nazywa. Ja mam też taki dywan i moja mama jak przyszła, to mówi, kupiłaś tego śmieciucha, bo wiecie, kiedyś kurczę prawie w każdym domu był taki śmieciuch. 120 na 170 cm za 139,95. On jest taki naprawdę spory. Dobra, tu go tak włożę, bo tu są fajne dywaniki, bardzo miłe w dotyku. Jak widzicie, sporo kolorów, szary, różowy i beżowy, sporo, aż trzy. <laughs> Okrągły, 90 cm średnicy, 46,95. Zobaczcie, tam są tamte kolory. Tak, cena się zgadza. A ludzi w Action po prostu szok. Po prostu szok. Trzeba się tutaj skradać przy tych półeczkach, żeby komuś nie przeszkadzać. 89,90 kosztuje taki stolik zamykany. Możecie sobie tam włożyć coś do niego. I tu mamy dwa i ten po lewej kosztuje o 69,95, a ten 44,95. Niżej mamy dwa za 67,95. Tak się prezentują. Taki komplecik. No i tutaj mamy następną taką półeczkę, jakby ktoś chciał zrobić komuś kolację. 29,95. Do łóżka, słuchajcie.
I pówki. Pówki mamy za 69,95, a tą na takich metalowych nóżkach za 64,95. Moja siostra ją ma i świetnie jej się sprawdza. I tu jest pełno jakichś szkatułek, półeczek. No jest naprawdę tego bardzo dużo, a ja idę do czegoś konkretnego, czegoś, co teraz pijemy bardzo dużo. 25,95 kosztuje taki boks bambusowy na herbaty. Jejku, aż mi zabrakło tchu. Na herbaty możecie sobie wrzucić. Ja mam taki podłużny z 4 kieszonkami i powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona. Za każdym razem mogę go wyszorować, wysuszyć i jest w takim samym stanie, w jakim był. Tu mamy mniejsze za 18,95, tu mamy nawet napis herbata, więc już będzie wiadomo, co tam jest. Idziemy dalej. Za 22,95 mamy takie koszyczki. I to koszyczki, jak widzicie, mamy w kolorze takim kremowym i w kolorze czarnym. Zobaczcie, tak wyglądają. Dobra, a tu macie za 22,95 taki z uszami kosz. Tu już sobie na pewno więcej wsadzicie albo po prostu można wrzucić jakiegoś kwiata. Też to fajnie będzie wyglądało. Czy ja coś mogę Wam tu jeszcze pokazać? Chyba już pokazałam Wam wszystko, tak jeszcze tylko Wam przejadę. Tu mamy jeszcze taki za 19,95. Zobaczcie. Tak wygląda. Coś podobnego jak w Pepco były, tylko chyba w Pepco mi się zdaje, że mniejsza cena. A tu macie z uszami za 11,95. I to już będzie koniec mojego przeglądu. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że komentujecie, że oglądacie mojego vloga, który ma już ponad 10 tysięcy wyświetleń. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. No i tak myślę, że jutro wrzucę to rozdanie, więc czekajcie, włączcie sobie dzwoneczek, możecie subskrybować mój kanał. No, także życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, buziaki, pa!